Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Najbliższa niedziela to ostatnia już niedziela okresu wielkanocnego. Jest to niedziela szczególna, bowiem tego dnia obchodzimy uroczystość zesłania Ducha Świętego. W ten dzień, w którym Jezus Chrystus posyła nam swojego Ducha, będziemy rozważali dwa fragmenty z Ewangelii według świętego Jana. Pierwszy z nich to fragment z piętnastego rozdziału, wersety dwudziesty szósty i dwudziesty siódmy. Drugi zaś fragment to wersety od dwunastego do piętnastego z szesnastego rozdziału Ewangelii Janowej. W tekście tym Jezus mówi do swoich uczniów, że pośle od Ojca im Ducha Prawdy, Ducha, który pochodzi od Ojca. Jezus nazywa go Parakletem. Co znaczy ten zwrot paraklet? Dlaczego akuratnie tym słowem Jezus nazywa Ducha Świętego? Wyraz ten pochodzi z języka greckiego. Od czasownika parakaleo. Oznacza on wzywać kogoś, prosić, przywoływać na pomoc. Rzeczownik zatem parakletos znaczy dosłownie wezwany obok, wezwany do obrony, przywołany na pomoc. Oznacza więc on swoistego rodzaju obrońcę, orędownika, wspomożyciela, można też powiedzieć wręcz, że adwokata. Duch Święty jest zatem naszym obrońcą. Jest tym, który pomaga nam stawać w prawdzie. Jezus mówi wręcz do apostołów, że to Duch Święty doprowadzi ich do całej prawdy. Pozwoli im poznać to wszystko, czego dotąd jeszcze nie rozumieli. Pozwoli im zrozumieć naukę Jezusa. Pozwoli im zaadoptować ją do kolejnych społeczeństw, kolejnych grup, do których będą przychodzić z Ewangelią. Ostatecznie też to Duch Święty będzie ich obrońcą i obrońcą każdego człowieka, który go przyjmie na sądzie ostatecznym. Pomoże nam bowiem stanąć w prawdzie o sobie przed Bogiem. Pomoże nam poznać prawdę o sobie. Duch Święty jest tym, który będzie pomagał nam pokazać nasze prawdziwe życie, prawdziwe uczynki.
Duch Święty jako adwokat, jako wspomożyciel, jako obrońca, ostatecznie też jest tym, który pomoże nam odrzucić te wszystkie oskarżenia, jakie będzie zrzucał na nas nieustannie zły duch. W końcu słowo szatan hebrajskie, czy też pochodzące z języka greckiego diabeł, od słowa diabolos, oznacza oskarżyciela. Zatem skoro jest ktoś, kto nas oskarża, koniecznym jest, byśmy mieli kogoś, kto jest naszym obrońcą. Nie możemy mieć lepszego obrońcy niż Ducha Świętego. Bóg sam staje w naszej obronie. On udziela nam swojego ducha, daje nam Jego dary, mądrość, rozum, radę, męstwo, pobożność, umiejętność, bojaźń Bożą, po to, abyśmy umieli odrzucać zło i nieustannie wybierać dobro. To właśnie dzięki Jego mocy będziemy umieli świadczyć o Jezusie w każdym miejscu, w każdym momencie naszego życia, w jakim Bóg nas postawi. Możemy zatem powiedzieć za świętym Pawłem, że jeśli Bóg z nami, to któż przeciwko nam? Jeśli Duch Święty jest z nami, jeśli nas umacnia, jeśli w nas żyje, jest w nas sprawcą wszystkiego, to nie możemy obawiać się już żadnego zła. Nie możemy się obawiać tego, który będzie chciał nas zniszczyć. Jeśli trwamy w Bogu, jeśli trwamy w Duchu Świętym, On nas będzie bronił i będzie nam pomagał dojść do Królestwa Niebieskiego. Zatem w ten dzisiejszy dzień, tę wspaniałą uroczystość zesłania Ducha Świętego, otwórzmy się na Jego działanie. Przyjmijmy tego, który jest naszym obrońcą, wspomożycielem. Przyjmijmy Go i w Jego mocy idźmy głosić Ewangelię Chrystusową na cały świat. Zawołajmy zatem: przyjdź Duchu Święty, napełnij serca swoich wiernych i zapal w nich ogień Twojej miłości. Mocą tej Bożej miłości możemy iść i przemieniać świat, głosić Ewangelię tak, jak głosili ją apostołowie. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.
Dziękuję za wysłuchanie naszego odcinka. Zasubskrybuj nasz kanał, żeby być na bieżąco ze wszystkim, co dzieje się w Archidiecezji Krakowskiej.